Siemanko, siemanko widzowie. <clears throat> Byłem w Orlen Paczce. Odebrałem paki. Dwie paki, jedna kurtka, a drugie nie wiem, co to jest. Nie pamiętam już. Kurtkę kupiłem na pick-up, ale jak będę na pick-up chodził, to będzie, będzie już ten, już ciepło. Zobaczymy kurteczkę. I tutaj coś jest jeszcze. Paki. A ten jest prawie trzecia w nocy. Wstał, nie mogę spać i pojechałem odebrać pakę. Dobra. Lecimy z temacikiem. A, fajna. Fajna. Takie coś. A, fajne, fajne, no. Takie coś. A, no, fajne. Fajne. Wyprana. Fajne. Fajowo, fajowe, no. Fajowo. Na pick-up idealne. Tu jakieś śmieszne zatrzaski. Co to jest? Jakoś się śmiesznie zapina. Takie zapięcie nietypowe. Takie, takie, takie coś. O. Pyk, ciach, ciach. No fajna, niezniszczona. Ubrana ładnie. Z Zary. Takie coś, zaraz przymierzę. Będzie na jakąś wiosnę. Ale na wiosnę nie będę chodził już. Jak będzie... O, fajna, no. Fajowa, może jutro założę. Ale mam fajniejszą. Tą poprzecieraną jeansową. To tak na pick-up raczej kupiłem. Ale nie będę chodził, przecież ja, ja zacznę w maju. To już będzie... To już będzie ciepło i bez kurtki będzie się chodziło. Także w sumie nie wiem, po co ją kupiłem. Podobała mi się, nie? To ją wziąłem. Dobra, patrzymy, co tu jest. Co tu mamy? Co tu jest? Ach. Co tu jest? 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 Żółta torba. A w żółtej torbie... A, spodenki, no tak. Spodenki. Spodenki sobie kupiłem. Gangsterskie. <laughs> Nie, żartuję.
Nie ma spodenek gangsterskich. Takie spodenki. O, nawet ładny kolorcio. Niesprany. A takie coś. H i M, zaraz H i M, tak. H i M L K. Za dziesięć złotych. Kurtka trzydzieści, a to za dziesięć. Takie spodencisonki. No, dobre będą. Czasem coś ubrać innego niż te szare, czarne. No, dobre, dobre. No dobra. To wszystko dzisiaj. A, jeszcze są tutaj takie. One są obcięte tu, znaczy obcięte, tak zrobione, że niby obcięte. Tak. Nie, nie, nie zaobrębione, tylko jakby ucięte z długich, ale one są krótkie, nie? Tak robią spodenki. Fajne, ja lubię takie. Coś nowego. Dobra, dzięki, pozdrawiam. Siemanko.